Siemanko, z tej strony W K, w dzisiejszym odcinku razem z Mateo
Siema.
będziemy grali sobie w Rafta. Będziemy zwiedzali tą wyspę. Mówiłem, że zostanę trochę, albo razem zostaniemy, żeby pozbierać jakieś tam itemy i tak dalej potrzebne. No jak widzicie, rozbudowało się trochę. Mamy sieci. Znalazłem radio. Zrobiłem nam światło, taką pochodnię, to się świeci. Działa. Zrobiłem więcej skrzynek. Troszkę pozbierałem drewna. Tylko troszkę i w sumie wszystkiego. Siedziałem, płynąłem i to się głównie zbierało w te, w sieci, ale nie jest tak źle. Jako pierwsze, co chcę dzisiaj zrobić, to jest piec do wytapiania. Siedziałem, chodziłem na wyspy te mniejsze i zbierałem piasek i glinę. No piasek i glinę, żeby zrobić mokre cegły, a potem te suche cegły wysuszyć. Ja tam było w poprzednim odcinku, obstałem, jak się to się wysuszało. Tu powiedzmy postawimy piec, możemy wrzucić deski. I pierwsze co, to chciałem przepalić, gdzie to jest? Będziemy chcieli przepalać metal, który też zbierałem na... Nie wchodziłem na tą wyspę, ale zbierałem dookoła ten metal i glon. Po tym jak zabiłem no rekina, za każdym razem jak zabiłem, to wychodziłem z tratwy, zbierałem i, i wracałem. Dobra, możemy umieścić glon morski i poczekamy, powinniśmy otrzymać yy, maść z pnącza. Oj, mamy maść z pnącza, no to weźmiemy. Pierwsze co, to chcę ją wrzucić tutaj, zbadać ją. Co nam to odblokowało? Butelkę lepszą i płetwy. Przyda się jedno i drugie. Skądś y, pamiętam, że albo my mieliśmy, albo znalazłem sztabkę metalu. Więc ją użyjemy, żeby zrobić śrubę, którą także tu wrzucimy. I teraz mamy dużo rzeczy. Łopatę, lepsza wędka, wyrzutnia sieci, metalowa włócznia, duży skrawek ziemi, lepszy hak, lepsza siekiera, prosty łuk, to się przyda naprawdę, siatka i garnek. Dobra, to może tak cięcie timelapse, coś takiego zrobię, dopóki nie zbierzemy takiego. To potrzebujemy na te łuki. Trzecia maść i czwarta maść. Teraz zrobimy te na dwie śrubki, to metal przetopimy. Pierwsza sztabka metalu i mamy drugi metal i tym możemy zrobić drugą śrubkę oraz dwa łuki. Chciałem powiedzieć, a akurat mi zabrakło linek, jak miło. Nie mamy strzału, ale to, to problem jakiś inny.
Trudno.
Kamienie i plastik. O, jak miło, że drewna nam zabraknie zapewne. No trudno. No nie, nie zabrakło, ale, ale i tak mamy. Łap swój, swój przydział strzał. A no tak, było coś takiego jak filtr. Ten lepszy filtr i to potrzeba do tego piasek przepalić. I teraz muszę czekać, aż się to przepali. Piasek wrzucamy i teraz poczekamy, aż nam się to na szkło zrobi i po... będziemy mieli chociaż możliwość zrobienia tego, co chcę.
Czego ci jeszcze brakuje?
Czekam, aż się ten piach przepali. Stopy se grzejesz, czy co?
Nie wiem, możliwe.
Dobra, mamy szkło. Teraz wrzucamy szkło do tego, do, do zbadania. Czy dostajemy jedną, czy więcej? Jeżeli dostaliśmy szklankę i dostaliśmy filtr lepszy. Więc teraz będziemy mogli zaawansowany ruszt i zaawansowany filtr zrobić. Ale dobra, yy, to idziemy na tą górkę. Zobaczyć, co tam się dzieje.
No, to jest.
Co ty gryziesz? Chciałem go jeszcze dobić. On jest na dobicie, ja bym go jeszcze dobił w sumie. No,
Nie za daleko jest.
no patrz, czekaj. Ja pokażę wam y, trik, jak zabić rekina łatwo. On jest chyba na hita albo na dwa. Czasami się udaje, żeby nas nie uderzył. Ten go... Gdzie on jest? Poł... Połknął tego, połknął strzałę. Po prostu on zaczął mnie atakować, a ja mu prosto do pyska. Dobra, chodź. Idziemy zwiedzać. Idziemy w pra...
To zwiedzę, ja sobie drewno pozbieram.
Ale z tych, z tych se nie pozbierasz. O to chodzi.
Szkoda.
Dobra, i, idziemy, patrzymy, co tu się dzieje. Jak coś znajdziesz, to mów.
No, mam.
Masz coś?
Co to było? Jakieś kamienie spadły.
E, to uważaj, bo ptak ci zapewne atakuje.
Jakiś pisk usłyszałem. Aha, widzę go.
Masz łuk.
Na górze widzę jakąś antenę.
Antenę?
Tak.
U, no to będzie trzeba tam wejść. Bo widzę, gdzie jesteś chyba. Co to miało być?
Dodałem.
Poczekaj. Y, przenieś Mati i...
Musimy chyba zrobić tam lepszą włócznię, żeby ich szybciej zabijać.
Dobra. Mówi, że włócznie. Sześć metalu potrzeba. Przepalamy yy, metal. Dobra, macie pięknego timelapsa, jak Mati będzie się zajmował metalem. Możemy go spróbować y, zabić tego i, i okraść z tych strzał, co mi ukradł.
Nie wiem, on mnie trafił przez podłogę, nie?
Dźgnąłem go trzy razy. Raz z łuku i dwa razy z tego. A jest na parę hitów już. Okej.
O, już dodał.
Czekaj, bo tu... Ja muszę te strzały. Ty go zbierz, a ja spróbuję... O, bo ja się duszę! Też się skapnąłem, że się duszę.
Ile masz desek?
trzynaście, a ty ile masz metalu?
Jeszcze dwa.
Jeszcze dwa musisz zrobić.
Znaczy nie, ostatnio się już robi.
To już... A, to jak miło, że ostatnie. O, kolejnego ptaka zabiłem już. Super. Podoba mi się to. Chodzimy od razu tam mniej więcej, gdzie ty zdedałeś. Jestem tu, gdzie można wejść wyżej. Chodzę wyżej. A, i były takie jakby można powiedzieć schodki zrobione ze skał, ta?
Chyba. O, jest właśnie.
A dzik.
Dobra, ja go zabijam.
O.
Wnerwił mnie.
Skóra i mięso. Skóra i surowe mięso i dostałem głowa guźca. To jest guziec. Jakaś świnia z Afryki. No i co rzucasz tymi kamieniami? E, kuska. Chodź tu, dziadu.
Prędzej lama, ale okej.
Ale to jest lama. Poczekaj na mnie. <laughs> Nie, nie pędź tak. Bo to dokądś prowadzi i nie lutuj. Chyba że coś, coś tu jest w ogóle?
Hmm. Mam kratę.
Czekaj, ja chcę otworzyć.
Mam kratę.
Uuu, dostaliśmy cie-, dosta-, dostałem czer-, przepis na czerwony melon. Dostałem wiosło. Maść z pnącza.
Aha, to ty już to mi co zabrałeś.
Tak.
Dobra.
Dostałem zawiasy, tu jest jakaś pralka. Nie wiem, co to jest. Wygląda jak pralka. Jakaś antena.
Szkoda, że tej anteny nie można zabrać. W sumie tak już nie działa.
Jak on gdzieś tu podleci, to ja bym go wziął, spróbować zestrzelić. Wiesz? Ja bym go zabił, bo mi się bardzo nie podoba, jak on tak lata nad nami co chwilę. Ten jakiego nura zawalił. Ale tam, tam mi ta lama gdzieś zleciała na dół, nie wiem gdzie. E, on się pojawia znikąd. Zrzuca na nas y, tego.
No mi trochę czasu zajmuje, żeby zabrać ten kamień z podłogi, nie?
No.
W sensie wiesz, o co mi chodzi z ziemi.
Co tam być? Gdzie ty lecisz, co? E, trafiłem go.
Super, ja zaraz dedam. No po prostu postoję tu.
Zabiłem! Zleciała na dół.
<laughs>
Jezu, ten ragdoll. Teraz tego grubego trzeba zabić. E, Okej, ptak właśnie wziął kamień z dosłownie po prostu ściany.
Aha, te strzały mają fizykę.
No. Nie no, wiesz co, będzie ci tak w prostej linii leciało.
Szkoda, no.
Trafiłem go.
Mam opcję uwolnij się. Wiesz, co to robi?
Nie wiem.
Kliknąć?
Możesz spróbować. Dostał.
Teleportacja w bezpieczne miejsce. Jestem bliżej tratwy.
Trafiłem go kolejny raz. Ale dalej mam jedną strzałę tylko. O, znalazłem cię. Masz. Strzeliłem go. Gdzie, gdzie on jest? A że tam. O. Zleciałem się tak trochę. Po ściance. On przeżył, tak mi się wydaje. Jest! Zabity.
Beginner's Creature Hunter. Super.
Zabiłem go.
Co dostałeś ciekawego?
Dostałem piórka, ogrom piórek, mięsa i kamienną strzałę. Odzyskałem moją jedną strzałę. To jest po prostu taka mewa na sterydach. Nie opłaca się zbytnio tego bić. Łeb mamy chociaż.
To! To!
Co?
Znalazłem jakąś podwodną bazę.
Czekaj, idę tam.
Tej, tej gigaskale. Nie wiem, ja poczekam tutaj na ciebie po prostu, myślę.
A to nie jest tak, to nie jest na wodzie takie jakby oso...
O, już widzisz mnie.
Ano, w sensie wi widzę tę kwadratową skałę. To gdzie to jest, na tamtej wyspie? W sensie...
To jest tu. Na tej gigaskale, a raczej w niej.
Mhm. A, że tam.
Widzisz, gdybyśmy już odle... ten, odpłynęli, to byś tego nie zauważył. Ani ja, ani ty.
Tu można sobie powietrze złapać.
To jest druga.
Uuu, dostałem wyrzucony hak. Dobra, no to akompaniamencie naszego radyjka, które znalazłem pomiędzy odcinkami. Żegnam was i taka mała prośba, jeżeli byście mogli wysłać ten film znajomym, ewentualnie po prostu skopiować link do filmu, kliknąć tam udostępnij i skopiować link, bo to boostuje algorytm, a że wróciłem, to bym poprosił o jakiś odzew.
Przydałoby się.
No. Ja byłem Wko, to był Mati. Graliśmy w Rafta. No i co? Do zobaczenia, do następnego odcinka. Siema.
Siema.